Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Proszę o wysłuchanie informacji duszpasterskich. Rozpocznę od komunikatu księdza arcybiskupa. W czwartek w uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa, szczególną formą świadectwa naszej wiary i pobożności wobec Najświętszego Sakramentu są procesje eucharystyczne w parafiach. Zachęcam wszystkich serdecznie do aktywnego włączenia się w uroczystości Bożego Ciała, między innymi poprzez odpowiednie udekorowanie tras przejść procesji. Najbardziej jednak wskazanym przygotowaniem niech będzie pojednanie się z Panem Bogiem w sakramencie pokuty, a potem przyjęcie eucharystycznego pokarmu. Bracia i siostry, w niedzielę dziewiętnastego czerwca będziemy obchodzić setną rocznicę powrotu Górnego Śląska do Polski. W związku z tymi wydarzeniami zapraszam w tą niedzielę o godzinie dziesiątej trzydzieści do wspólnotowego dziękczynienia w katowickiej katedrze na mszy świętej z udziałem arcybiskupa Wojciecha Polaka, prymasa Polski. Zmagania mieszkańców Górnego Śląska o powrót do polskiej macierzy spowodowały, że Stolica Apostolska powołała w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku administraturę apostolską, która dała początek diecezji katowickiej. Nasza wspólna modlitwa niech stanie się okazją do dziękczynienia za nasz Kościół lokalny i zawierzenia losów mieszkańców Górnego Śląska i naszej ojczyzny miłosiernemu Bogu, który jest Panem historii i życia każdego z nas. List podpisał Wiktor Skworc, arcybiskup metropolita katowicki. Dzisiaj serdecznie Was zapraszamy jeszcze na piętnastą trzydzieści na nabożeństwo czerwcowe. Od dwudziestej okazja do spowiedzi, a kolekta dzisiejszej niedzieli przeznaczona jest na cele parafialne. Bóg zapłać za składane ofiary. W poniedziałek o osiemnastej spotkanie uczestników w żagle z tatą, a także spotkanie lektorów. We wtorek o godzinie dziewiętnastej odbędzie się pierwsza próba w kościele dla kandydatów do bierzmowania. W czwartek uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa. Procesja Bożego Ciała wyruszy po mszy świętej o godzinie ósmej trzydzieści. Procesja Bożego Ciała pójdzie ulicami Ziętka, Ludygi, Heneczka, Alojzjanów, Jana Pawła do Krzyża Milenijnego, a następnie Ziętka Konstytucji trzeciego Maja pod Kościół. Do sypania kwiatów przed Najświętszym Sakramentem zapraszamy dzieci komunijne w strojach oraz inne dzieci ubrane na biało. Chłopcy mogą przynieść dzwonki, aby dzwonić jak ministranci.
Dla uczestników procesji będą wydrukowane teksty pieśni eucharystycznych rozdawane przez wolontariuszy. Wciąż można składać ofiary na kwiaty i dekoracje ołtarzy Bożego Ciała. Właścicieli samochodów prosimy, aby nie blokować trasy przejścia procesji. Zachęcamy do dekorowania okien czy balkonów. Procesje teoforyczne w oktawie Bożego Ciała łączymy z nabożeństwem czerwcowym, które będzie o godzinie siedemnastej trzydzieści. Przez cały tydzień zapraszamy wszystkie dzieci, szczególnie komunijne, do udziału w procesjach, sypania kwiatów, chłopców z dzwonkami. Mężczyzn prosimy o niesienie baldachimu. Prosimy, aby nie parkować w tym czasie aut na chodniku przy ulicy Królowej Jadwigi. Przed nami trzeci piątek miesiąca, a zatem nabożeństwo do Miłosierdzia Bożego po mszy świętej porannej, a dzieci z grup parafialnych w piątek wyjeżdżają do Energylandii. W piątek siedemnastego czerwca kancelaria będzie nieczynna. W przyszłą niedzielę kolekta będzie specjalna na budowę nowej kanalizacji. Za tydzień o szesnastej sztyj roczki, a dzień wcześniej w sobotę o dziewiętnastej nauka przed chrztem. W przyszłą niedzielę o siedemnastej druga próba kandydatów do bierzmowania ze świadkami i po niej obowiązkowa spowiedź dla kandydatów. Zachęcamy także do spowiedzi świadków bierzmowania. O godzinie dwudziestej medytacja karmelitańska i okazja do spowiedzi. Dzieci, które wysłały zdjęcia kwietnej łączki, będą mogły odebrać dyplomy i nagrody za tydzień po mszy świętej o godzinie jedenastej. Dzisiaj ostatni dzień na wysłanie zdjęcia łączki. Nasza parafia organizuje konkurs fotograficzny nawiązujący do pieśni słonecznej świętego Franciszka z Asyżu. Tematyka zdjęć powinna być inspirowana treścią pieśni słonecznej. Treść zamieścimy na stronie internetowej. Konkurs jest skierowany zarówno do dzieci, jak i dorosłych. Wyróżnione zdjęcia planujemy zamieścić w kalendarzu parafialnym na przyszły rok. Rozwiązanie konkursu będzie po wakacjach. Szczegóły i regulamin podamy wkrótce. Zaprasa-, zapraszamy na modlitwę uwielbienia, która odbędzie się dziewiętnastego czerwca za tydzień o osiemnastej w Centrum Kultury Karolinka w Radzionkowie. Dziękujemy panom i paniom za sprzątanie kościoła na dzisiejszą niedzielę. Zmarła nasza parafianka Joanna Kiera, przeżyła lat siedemdziesiąt cztery, z ulicy Ziętka. Jej pogrzeb odbędzie się u nas w środę o godzinie ósmej pięćdziesiąt. Wieczny odpoczynek racz jej dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.